Dzień dobry. Nazywam się Robert Fryczkowski, jestem trenerem. Wczoraj były wydarzenia w Białymstoku, czyli białostoczanie. E, byli, była taka próba prowokacji ich, żeby po prostu wzięli sprawy w swoje ręce, żeby natłukli kogo trzeba i wtedy będzie można pokazywać to we wszystkich europejskich telewizjach. Czyli jak to ktoś bardzo mądrze powiedział, prowokuje się ludzi, którzy mają ustalony dobry styl życia, do tego, żeby pewnego dnia wzięli swoje sprawy w swoje ręce. Na przykład pewnego dnia nie będzie policji, no i okaże się, że ktoś dostanie drągiem i będzie można to pokazać w telewizji. Pamiętajcie Państwo, że myśli logicznie siedem, osiem, może dziesięć procent ludzi. Reszta trochę myśli, a reszta w ogóle nie. Ale każdy chce uczestniczyć w życiu społecznym, więc ludzie uczestniczą za pomocą emocji, a emocje zwykle są chore, ale bardzo dobrze sterowalne. Skupmy się więc na tym. Pamiętacie, kiedy chodziło o zdemolowanie Iraku, to kobieta taka, która była córką dyplomaty i nigdy Iraku nie widziała na oczy, w O N Z-cie, o którym przecież zdanie mamy wszyscy wyrobione, do czego służy, mówiła: i wyrzucali te biedne dzieci z inkubatorów. Oczywiście nie było żadnych dzieci z inkubatorów wyrzucanych, to już teraz wiemy wszyscy, po latach, ale jakie to było wspaniałe, kiedy wszyscy powiedzieli: mój Boże, wyrzucali dzieci z inkubatorów, to bestie. I można było zrzucać pokojowe bomby kasetonowe, pokojowe bomby z białym fosforem i pokojowo zasypywać ludzi kater-, koparkami Caterpillar w ich rowach przeciwczołgowych. To znaczy, to było wszystko robione oczywiście pokojowo. Najbardziej podobają mi się te bomby fosforowe, pokojowe, które mają taką temperaturę, że pali się beton żywym ogniem, miękną stropy betonowe i jak kapnie coś takiego na człowieka, to przepala go na wylot. Ale tak nie od razu. Tak musi to potrwać z dziesięć minut. Te wszystkie pokojowe środki właśnie się wzięły od tego, że jakaś dziewczyna w O N Z-cie płakała, prawda, że wyrzucali dzieci z, z, z tym, z inkubatorów. Wczorajsze yy, z kolei te zajścia, które widziałem w Białymstoku, chciałem ocenić jako trener i powiedzieć, jak powinny takie zajścia być przygotowane. W sensie takim, jeżeli ktoś w jakiejkolwiek firmie, strukturze, na ulicy, gdziekolwiek chce walczyć, to powinien być dobrze przygotowany. Oglądałem ostatnio film Patryka Vegi o kobietach w mafii i tam była bardzo fajna rzecz. Przy wszystkich trudnych sytuacjach, w którym byli pracownicy, była dobrze przygotowana kobieta prawnik, która mówiła: nie musisz tego mówić, nie musisz tego robić, nie musisz tego podpisywać, nie tego, nie było cię tam. I wszyscy musieli wyjść. Trzeba pamiętać, że podejmuje ktoś walkę z systemem bardzo ułomnym, systemem bardzo takim, no spójrzcie na, na tych ludzi, systemem bardzo ułomnym, systemem niedobrze przygotowanym, systemem koślawym, prawda? Ale nie można, podejmując walkę, być bardziej nieprzemyślanym, bardziej koślawym od tego systemu. Nie można przede wszystkim dać się sprowokować. O, to jest moje hasło z ostatnich dni. Nie można dać się sprowokować. W internecie jest fantastyczny gość, który jest fantastycznym fighterem. Lubi walczyć. Pada deszcz? Nie. Lubi walczyć, potrafi walczyć. I bardzo często w różnych sytuacjach takich zaczepnych moją odpowiedzią było tam, ktoś mówił, ty gruby na trzy śruby. Ja mówię, a co? Co kurczę? I tak dalej, prawda? A on powiedział, nie, ten fighter, nie taki klusek, tylko fighter powiedział, jeżeli ktokolwiek mnie zaczepia, jeżeli ktokolwiek szuka zaczepki, jeżeli ktokolwiek mnie szarpie, to znaczy, że mój indywidualny system obrony nawalił. I od tej pory, a było to dwa miesiące temu, w ogóle zmieniłem swoją optykę wchodzenia czy wychodzenia w konflikt. Jeżeli ktokolwiek mnie zaczepia, to znaczy, że to jest moja wina i ja pojawiłem się w niewłaściwym miejscu i czasie, a nie to, że ktoś mnie zaczepia, a ja odpowiem. Zwłaszcza komentarze były fajne. Ktoś powiedział, stanąłem w obronie dziewczyny pięć lat temu, proces ciągnie się do tej pory, ja jestem oskarżonym. Ktoś napisał, stanąłem w obronie tam swojej tam dumy, do tej pory mam wybity kciuk i coś tam. I tak dalej, i tak dalej. Znaczy, oczywiście trzeba stawać w obronie ludzi. To jest ważna rzecz w przypadku mężczyzny i to jest kobiety każdego człowieka. Trzeba walczyć, ale trzeba do tej walki dobrze się przygotować i walka, trzeba pamiętać, jest ostatecznością, a przede wszystkim nie można dać się sprowokować. I teraz powracam do Białegostoku. Co wczoraj widzieliśmy? Absolutną amatorkę. Zobaczcie, ludzie byli nie, nie, z, nie zorganizowani. To jest przede wszystkim, to jest właśnie nasza polska słabość, że ludzie no potrafią kibice wziąć na przykład rozejm od walki, ale nie potrafią się dobrze zorganizować, czyli nie ma u nich mocnego, inteligentnego lidera, albo jest taki lider, ale jest podstawiony. Po prostu jest agentem. I on po prostu robi wszystko, żeby to wszystko rozpieprzyć i mówi, chłopaki, zajebiemy ich, prawda, no tu tego, a wszyscy jak głupi krzyczą, tak, tak, zajebiemy. A po prostu wprowadza ich w ślepą uliczkę. Yy, tak, nawet film taki pod tytułem była, był kiedyś komedia z Jasiem Fasolką, Cienka niebieska linia, znakomity, o ekologach. I co się okazało? Że ten ekolog wspaniały, zbudowany jak Tarzan, e, główny ten prowodyr, który nawet tak był fantastyczny, atrakcyjny i te jego idee były takie piękne, że e, policjantki, jakby to powiedzieć, z komendy zakochały się w nim i poszły do tego lasu przywiązywać się do drzew półnagie. Okazało się, że ten prowodyr był agentem służb, który miał właśnie zdemolować tę organizację ekologiczną od środka. Więc na to trzeba zwrócić uwagę. Ważne jest bardzo dobre przygotowanie, ale oczywiście improwizacja. Spójrzcie. Na taką imprezę można wziąć bardzo fajną czapeczkę. Ja ją tu zrobiłem prototyp. O proszę bardzo, taka czapeczka. Taka czapeczka z tekturki.
Nikt wam nie może zabronić wziąć takiej czapeczki na imprezę. Nikt. Bo po prostu macie gumeczkę, kładziecie sobie to na głowę, spójrzcie. I macie czapeczkę, o, nie wiem czy widać. Tutaj u góry musi być narysowane na przykład buzia dziecka, takiego do czterech lat. Po prostu dlatego, że jeżeli ktoś was uderzy, na przykład pałą, a wy macie cały czas czapkę na głowie, tu jest gumeczka, żeby wam nie spadła, to ludzie na całym świecie powiedzą, mój Boże, to jacyś, jacyś fajni działacze, a policja ich tłucze. Bo jest, dlaczego? Bo jest zwykły dysonans poznawczy. Policja koreańska na swoich tarczach, a tam tłuką tych ludzi jak, jak psów, tam się policja nie opierdziela, ma wyrysowany taki żółty, fajny uśmiech. Dlaczego? Bo jak on podchodzi z tą tarczą do demonstranta, to demonstrant widzi, no tak, taki śliczny uśmiech, uśmiecha się i w tym momencie dostaje w łeb. Po prostu taka czapeczka z uśmiechem, z ładnym, tutaj taki mi wyszedł trochę mm, oligofreniczny, ale w ogóle można dobrać coś fajnego. Taka czapeczka po pierwsze powoduje, że identyfikujemy się w grupie, wiemy kto jest kim, czyli nie, nie oddajemy czapeczki całej. Jeżeli ktoś nam chce ją zabrać, rwiemy ją na strzępy, jak broń. Ona nie może dostać się w ręce nieprzyjaciela, żeby ktoś nie wszedł w nasze szeregi. A co jest z drugiej strony czapeczki? Zwykła aluminiowa folia do kanapek za dziesięć groszy. Czyli psikamy to szprajem, kładziemy folię, prasujemy i jest. To kosztuje pięć groszy, dziesięć. Wykonanie takiej czapeczki w domu, oczywiście, czy zamówienie w profesjonalnej drukarni, to jest koszt rzędu dwóch złotych. I to jest, jak mamy zaprzyjaźnioną drukarnię, czyli taką, która potrafi, która się nie wypruje, prawda? Tylko po prostu zachowa tajemnicę, to taka drukarnia nam to zrobi w ciągu dwóch dni. Tutaj piękny wizerunek, tutaj lśniący aluminiowym błyskiem papier. I zobaczcie, jaką mamy fajną czapeczkę. I taka czapeczka jest niesamowitym orężem. Niesamowitym orężem. Jak? Bardzo prosto. Spójrzcie Państwo. Pierwsza rzecz, to mamy ten wizerunek dziecka. Tu musi być wizerunek dziecka. Idziemy i w tym momencie możemy wykorzystywać, jakby to powiedzieć, propagandowo zdjęcia, kiedy ktoś nas tłucze, a my mamy na głowie taką czapeczkę i robimy niewinne oczy. I wtedy rozpropagujemy po wszystkich mediach, proszę, jaka policja, jaki ktoś tam, niekoniecznie policja oczywiście, jaki ktoś tam jest okrutny, prawda? Ktoś rzuca w nas kamieniem, prawda? A my tacy jesteśmy, bo siłą rzeczy ludzie nie myślą rozumem, tylko emocjami, więc przerzucą tą, ten wizerunek tej buzi na nas, że my to właśnie jesteśmy tacy, bo być może właśnie tacy jesteśmy. To jest jedna rzecz, czapeczka. Druga rzecz, spójrzcie, po co jest ta druga aluminiowa strona? Takiej czapeczki w ogóle nie może nikt nam zabronić wnieść na jakąkolwiek imprezę, bo to jest papier. W ostateczności możecie tutaj nasypać sobie, nie wiem, kukurydzy prażonej. Spójrzcie.
Po prostu to jest prażona kukurydza. Niesiecie sobie prażoną kukurydzę. Nikt nie może tego zabronić. Nikt nie może powiedzieć, że to jest broń, że to jest cokolwiek. To jest po prostu tor, tutka na kukurydzę. Obracamy, mamy czapeczkę. Mój Boże, jakie to jest naiwne. Co pan miał? Papierową czapeczkę z wizerunkiem dziecka. I kto może na to zareagować? No nikt. Nie ma, nie ma paragrafu. Po co jest ta druga aluminiowa strona? Właśnie. Teraz y, dzisiaj usłyszałem, a wczoraj widzieć było w kamerach, jak y, kibice są obrzucani kamieniami. Kibice i dziennikarze są obrzucani kamieniami. Dzisiaj w radiu usłyszałem, że to kibice obrzucali kamieniami. No proszę. I teraz jest to trudno udowodnić, są nagrania z kamer. Spójrzcie, jeżeli by stało dwustu ludzi z tymi czapeczkami złożonymi, tak jak ja teraz trzymam, aluminiową stroną, jest słoneczny dzień, to zobaczcie, jeżeli jest słoneczny dzień, użyję jako słońca tym, prawda? Spójrzcie, o, prawda? Ja sobie biorę i o, sobie macham tutaj do, do kamerki, prawda? I ją po prostu w ten sposób prosty oślepiam. I teraz nikt nie zarzuci wam, że oślepiacie kamery, że oślepiacie ludzi w tym sensie. Po prostu mówicie, machałem czapeczką do kolegi. A to, że dziesięciu ludzi koncentruje swoje wysiłki na tym, żeby rzucić światło słońca na kamerę, żadna kamera nie ma takiej rozdzielczości, że jeżeli dziesięć aluminiowych płaszczyzn rzuca na nią światło słońca, to żeby widziała coś. Nie ma takich kamer, nie ma takiej rozdzielczości. Musiałaby, nie wiem, widzieć w podczerwieni, nie wiem, nie wiem w czym. Nie ma takiej tej. Poza tym to jest bardzo dobry środek też obronny, ponieważ człowiek, który jest troszeczkę oślepiony światłem słońca, my po prostu trzymamy sobie czapeczkę. Prawda? Aluminiową czapeczkę trzymamy w ręku. Pan oślepiał. Nieprawda, ja trzymałem czapeczkę. No weźcie teraz udowodnijcie ekspertyzę, czy oślepiał, czy nie oślepiał. Mamy czapeczkę? Mamy. I teraz zobaczcie Państwo. To nie jest najważniejsze. Czapeczka jest genialna. Tutka do kukurydzy, na deszcz, wizerunek dziecka, przynależność. Prawda? Mamy czapeczkę. Najważniejsze w tym wszystkim jest oddziaływanie na emocje. Trzeba pamiętać, że po drugiej stronie stoi przeciwnik marny, słaby, byle jaki, którego możemy bardzo łatwo pokonać, ale musimy wiedzieć jak, musimy być do tego przygotowani. Spójrzcie Państwo, tam jest dioda C, R, D, coś tam, coś tam w tej lampce. Spójrzcie, co można osiągnąć za pomocą odpowiedniego koncentracji światła. Prawda? Czyli ta dioda sama byłaby bardzo mało warta, ale jeżeli spojrzymy na to, na to, prawda, o tutaj, jeżeli spojrzymy na to, to za pomocą odpowiedniej soczewki możemy to światło rozproszyć, skoncentrować, możemy zrobić różne rzeczy, prawda? Możemy tak to zrobić, ale ja mogę zrobić to w ten sposób. Prawda? Spójrzcie. O tak, to widzi kamera, do którą sobie machamy aluminiową tą. Dużo widzi? No coś tam widzi, prawda? No i widzicie. Fajnie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, bo w tym wszystkim ważny jest hałas. Zobaczcie, że przeciwnik używa głośników, używa piosenek, używa bębnów. A my co używamy? Głosu. Ale głos nasz ma moc od dwóch do pięciu watów. Jeżeli nie jest ukierunkowany, jest gówno warty.
Bo bardzo mało osób, no wyjątkowo ludzie, którzy mają ćwiczenia foniatryczne, potrafią, trener zawodowy, ja się nauczyłem tego po dziesięciu latach pracy, że potrafię mówić długo, cierpliwie i nagłośnić głosem dużą salę. Ale to jest lata pracy, a poza tym mam predyspozycję, mam dużą pojemność płuc, jestem mężczyzną, jestem zbudowany w taki sposób charakterystyczny, że ten głos mam dość mocny. Natomiast normalny człowiek ma moc dwóch do pięciu watów, czyli tyle co radyjko. I zobaczcie, co się dzieje z naszą magiczną czapeczką. Nasza czapeczka jednym ruchem ręki przeradza się w tubę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Nagle dziesięć tysięcy osób, tysiąc osób mają tuby, przez które mogą mówić. I teraz właśnie co mówić? Logika podpowiada, że powiedzieć coś obraźliwego. Ale daj, mówiąc coś obraźliwego, mówi, dajemy argument przeciwko sobie. Kamery pokażą nas i pokażą, mówią, spójrzcie, tysiąc nienawistnych osób, tysiąc nienawistnych osób, jak my mogliśmy tam żyć? Nie chodzi o to. Nie jest ważne, co mówimy, tylko to, jak mówimy. Spójrzcie do psa. Do psa możecie powiedzieć coś bardzo ciepłym głosem, coś potwornego. Na przykład powiedzieć, zaraz obedrę cię ze skóry. I pies będzie merdał ogonem. A możemy powiedzieć, zaraz dostaniesz pyszną paszę. Kupiłem ci polędwicę łososiową. I pies się zlęknie. Dlaczego? Bo pies nie rozumie mowy. Tylko pies rozumie brzmienie naszego głosu, wyłapuje parę tam komend i innych rzeczy. Tam nie wiem ile komend, pies wyłapuje komend ze trzydzieści może. Chyba to jest wszystko. Przede wszystkim pies, każde zwierzę czy koń rozumie, znaczy rozumie, odbiera intuicyjnie ton głosu. Prawda? Czy jak słyszy ktoś z daleka przez ścianę pu, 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 to my nie musimy wiedzieć, o czym on mówi, żeby wiedzieć, że tam jest domowa awantura. Przecież nikt nie mówi, jestem z ciebie dumny, zaraz ci dam czekoladkę. Prawda? No nikt tak nie mówi. Ktoś mówi, jestem z ciebie dumny, synu, za chwilę przyniosę ci czekoladę za tą piątkę z matematyki. Prawda? I teraz co mówimy? Jeżeli mamy tą tubę, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, to już nasz głos jest zwielokrotniony dwudziestokrotnie. Pomyślcie, tysiąc osób, które mają takie tuby. Tysiąc osób. I krzyczą na przykład hasło, nie wiem, musi być bardzo mocne, bardzo agresywne, ale w brzmieniu. No nie wiem, cokolwiek, kurde. O! Warkator! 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 Prawda? Warkator. Warkator to jest dioda pojemnościowa. To nie jest obraźliwe. To jest z, ele- z elektroniki. To jest dioda pojemnościowa o składowej mm, yy, o reaktancji. Używają się w kuchenkach mikrofalowych, w urządzeniach radiowych i mikrofalowych. Odpowiednikiem warkatora takim pojemnościowym jest varicap, ale varicap brzmi tak cienko, nie? A warkator brzmi mocno. I zobaczcie, krzyczymy warkator z tysiąca gardeł przez tuby. Warkator, warkator, warkator.
Nikt, wszyscy są zdezorientowani. A nikt nie może wam zarzucić, że powiedzieliście coś obraźliwego. Wszyscy się posrali, ale nikt nie powie, no co powiedział pan warkator? Tak, to taka dioda do kupienia w sklepach wysyłkowych. A czemu pan to powiedział? A ładnie brzmi. <laughs> Koniec. Nie ma żadnej podstawy prawnej, żeby kogokolwiek, nie wiem, powiedzieć warkator. To bardzo nowoczesna technologicznie dioda, naprawdę mało krajów to produkuje. Jestem dumny, że nasz kraj produkuje warkatory. A czemu pan to powiedział? No bo wszyscy mówili. Myślałem, że to jest nazwisko jakiegoś fajnej, fajnej osoby. Poza tym chciałem się zjednoczyć w grupie. Warkator. Poza tym robicie hashtag warkator siedem, załóżmy. I już macie warkator. Brzmi bardzo agresywnie. W boju nieważne jest, co brzmi. Jak chodził Dobosz za czasów armii napoleońskiej, to nikt nie patrzył, co on gra, tylko czy miarowo, mocno walił w bęben. Warkator. I zobaczcie, jeżeli jesteście naprawdę przygotowani, a nie jesteście bandą, taką zbieraniną, która wykrzykuje hasła, to macie czapeczkę, która was po pierwsze chroni marketingowo, ponieważ ma wizerunek dziecka, a na to wszyscy są wrażliwi. Po drugiej stronie jest lustro, którym można oślepiać kamery, a czy oczywiście nie można oślepiać kamer, nie wolno tego robić, ale po prostu przypadkiem czasami może się tak zdarzyć. Macie tutkę na kukurydzę, a przede wszystkim macie tubę. Raz, dwa, trzy, która zwielokrotnia około dwudziestokrotnie brzmienie głosu w tym kierunku, w którym ma być. Jeżeli oni krzyczą coś tam, ktoś tam, coś tam, na przykład opony zimowe, opony zimowe, to wy krzyczycie warkator z agresją i mocą, nie zaciskając ręki w pięść, bo to będzie na zdjęciach, nie będzie widać, co mówiliście, tylko będzie widać, że były zaciśnięte pięści. Można się do tego uśmiechać, można machać ręką, można krzyczeć uśmiechnięte warkator, warkator. I wtedy, ale mógł krzyczeć mocno, wtedy będzie zupełny dysonans poznawczy. Ludzie idą i mówią, Boże, zaraz coś się stanie. I mogą się rozpiesznąć od samego takiego krzyku. Spójrzcie, prosta sprawa. Nie jestem organizatorem takich rzeczy. Jestem prostym, prowincjonalnym tre- trenerem z takiego sennego, jak to mówili przed wojną o Warszawie, sennego żydowsko-niemieckiego miasteczka na pograniczu Niemiec, sennego żydowskiego miasteczka na pograniczu niemieckim, czyli z Warszawy. No i proszę Państwa, i, i to wiem, bo nie interesuję się organizowaniem takich imprez, ale obejrzałem wczoraj tą imprezę i pomyślałem sobie, mój Boże, to, tam są tacy fajni ludzie, a z drugiej strony taka odpierdzielają taką amatorkę. Czy wy ludzie nie myślicie? Czy wy ludzie nie potraficie zrobić sobie takich turboczapeczek i dziesiątek innych rzeczy, które przychodzą do głowy, a nie wykrzykujecie różne głupoty, za które mogą teraz was pozwać do sądu i w wypadku są nieskuteczne. Jeżeli walczycie, to walczcie godnie, ale walczcie mądrze, walczcie inteligentnie.
Po prostu. W walce zawsze powinna być inteligencja, w walce powinna być zawsze technologia, bo walkę musimy wygrać. Musicie wygrać. Jeżeli ktoś prowadzi jakąś walkę, na przykład konkurencyjną, to przecież Samsung nie, nie podpalał siedzib Nokii. On po prostu wymyślił sześć razy lepsze telefony. I on po prostu Nokia musiała zwolnić siedemnaście tysięcy ludzi, poszło na śmietnik. Czy po prostu. A Nokia była aroganckim bardzo producentem telefonów, który był nieprzygotowany do konkurencji, ponieważ Europejczycy nie potrafią pracować. Wystarczy zobaczyć wyniki e, różnych skal. Nie byłoby do druku pieniądza, to po prostu, po prostu Europejczycy już się odzwyczaili e, pracować tak jak to zresztą mówi bardzo dobrze, mm, nieważne. Taki fajny gość od, od lewactwa. Yy, zawsze jest w Realu dwadzieścia cztery. Także po, i po prostu kiedy Samsung uderzył ze swoją konkurencją, to oni po prostu się poddali. Teraz robią telefoniki jakiejś takiej e, infrastruktury do stacji bazowych, ale robią przede wszystkim takie telefoniki, które leżą w MediaMarkt po, e, po dwadzieścia cztery złote z klawiszami gumowymi, które się kupuje starszym ludziom i które konkurują z takimi telefonami po trzydzieści dziewięć złotych no-name'ami, e, z czerwonym guzikiem właśnie dla starszych ludzi. Samsung nie podpalał siedzib. Nie mówił Nokia jest taka, Nokia jest taka. Samsung mówił warkator. Warkator. I się uśmiechał, a wszyscy inni padli. I o to tu chodzi. Jeżeli się walczy, trzeba walczyć mądrze na wielu aspektach, a przede wszystkim, jeżeli ktoś się was czepia, mówię tą mądrością tego człowieka, którego, którego wysłuchałem w internecie, to znaczy, że wasz osobisty system padł. Oczywiście bardzo dobrze, by kogoś tam potrząchnęli z taką czapeczką na głowie, bo wtedy macie materiały propagandowe i to jest bardzo ważne. Natomiast chodzi o to, że przede wszystkim trzeba walczyć głową, a nie jak ciota. Uff. Po prostu trzeba walczyć rozumem. Trzeba po prostu walczyć rozumem, a emocje angażować tam, gdzie powinny być zaangażowane. A mistrzostwem świata jest to, żeby te emocje prowokować i udawać w takich sytuacjach, kiedy ktoś nie jest, jest na to bezbronny. Pamiętajcie, myśli tak naprawdę siedem procent populacji. dwadzieścia procent um, tak trochę myśli, że myśli, reszta procent populacji to po prostu kieruje się tylko emocjami. Wystarczy pokazać zdjęcie dziecka na plaży i dwieście tysięcy czy pół miliona ludzi wchodzi do Europy bez żadnych kontroli. Nie chodzi mi o to, żeby im bronić wejście czy umożliwiać wejście. Chodzi mi po prostu o kontrolę, żeby wiedzieć, kto wszedł i gdzie wszedł. To tylko to. To jedno zdjęcie, zresztą upozorowane, które w O N Z-cie nawet zostało nazwane dziennikarską prostytucją. Wystarczy. Proszę bardzo. Pokazanie wiewiórki na pniu drzewa, pokazanie jakiegoś chorego dziczka. To są właśnie takie rzeczy. W takich rzeczach właśnie trzeba pracować, na takich symbolach, na takich rzeczach, a nie po prostu dawać komuś pretekst i narzędzie. Życzę wszystkiego dobrego. Życzę Państwu zdrowej, pozytywnej, mądrej walki o swoje prawa, ale pamiętajcie o tym, o co ja odkryłem niestety dość późno, że jeżeli ktoś Was zaczepia, to znaczy, że Wasz system bezpieczeństwa już przestał działać, że już pozwoliliście na coś takiego. A walka, dobra walka, taka naprawdę dobra walka, to jest taka walka, w której macie czapeczkę papierową Którą możecie użyć na dziesięć sposobów. Nie ma tak naprawdę żadnej, ani to żadnej możliwości jakiejśkolwiek kontrakcji. Hmm? A czapeczka to taka jedyna jeszcze rzecz, a przecież można wymyśleć dziesiątki takich rzeczy. Takiego kreacji Państwu serdecznie życzę w walce o swoje prawa, jeżeli macie przekonanie, że są słuszne. Wszystkiego dobrego.